Moi drodzy, już jak wczoraj na koniec konferencji wspomniałem, że będę miał coś do powiedzenia na temat cierpienia, to już widzę, że już na tym etapie pojawiły się niezrozumienia. Bo rzeczywiście to jest taki delikatny temat. To bardzo proszę teraz o taką skupioną uwagę. Niektórzy mówią, cierpienie uszlachetnia. Albo tacy ludzie często, którzy tego cierpienia dużo doświadczyli, mówią, że teraz to ja wiem, że cierpienie ma sens. A jednocześnie spoglądają się na krzyż Jezusa i mówią o tym sensie, jakby cierpienie samo w sobie miało sens. Urosło nam w Kościele katolickim wokół tematu cierpienia bardzo dużo takich właśnie bardzo subtelnych różnic w myśleniu i rozumieniu tego, czym to cierpienie jest i jak przeżywać tą sytuację, kiedy ono przychodzi. A przychodzi. No po prostu przychodzi. No więc obserwuję różne takie postawy w ogromnie szerokim spektrum, zaczynając od takiej pełnej akceptacji i mówienia, bardzo dobrze, że ja cierpię i po prostu cieszę się z tego cierpienia, jakby to był mój największy skarb. I jest to jak gdyby często też połączone z taką postawą adorowania Pana Jezusa na krzyżu, aż do zupełnie takiej przeciwległej postawy, kiedy po prostu jest bunt. I to już nawet nie przeciwko cierpieniu, tylko przeciwko złemu Bogu, który zsyła na mnie cierpienie. I po prostu, moi drodzy, możecie przyjmować którąś z postaw z tym spektrum, prawdopodobnie gdzieś pomiędzy. A nasza odpowiedź na pytanie o cierpienie, jego sens, znaczenie cierpienia w naszym życiu jest tym ostrzejsza i tym bardziej precyzyjną odpowiedź sobie wyrabiamy, im bardziej tego cierpienia doświadczamy. No powiedzmy, jak tam mam kłopoty z kolanem, trochę z żołądkiem, ale funkcjonuję dobrze, dzień po dniu jakoś tam sobie żyję, no lata lecą, to trochę tych sił ubywa, ale jakoś tam oswoiłem się z myślą o tym, że kiedyś tam też będę emerytem, jak mieszkańcy tutaj domu emeryta w Brańszczyku, no i to jest naturalna kolej rzeczy, no i dobra, nie muszę za dużo myśleć o tym cierpieniu. Do lekarza chodzę, okej, dobra. Czasami pojawi się taki większy stresik, bo przypadkiem trafię na nabożeństwo odnowy w Duchu Świętym i tam wyskoczy jakiś prorok, który mi mówi, tu natychmiast Jezus Chrystus chce cię uzdrowić, co ty na to? I wtedy muszę sobie przypomnieć bardzo gwałtownie i szybciutko, co ja mam do powiedzenia na temat cierpienia.
Ewentualnie, kiedy zdarzy się jakieś nieszczęście komuś bliskiemu. Umiera ktoś, kogo kocham. I to jeszcze często, moi drodzy, pojawia się temat raka, który rozciąga nasze odpowiadanie na to pytanie w czasie i sprawia, że my po prostu też przeżywamy różne etapy w tym spektrum. Od uwielbienia cierpienia i krzyża Pana Jezusa, takiej euforii, że to jest coś dobrego, aż przez buddizm, nienawidzenie Pana Boga. I w zależności od naszej konstrukcji psychicznej może miotamy się między dziękuję Ci Boże, a po prostu Boże jesteś zły, bo my musimy cierpieć. Czy cierpienie naprawdę pochodzi od Pana Boga? Czy to jest Jego wynalazek? Więc moi drodzy, no, kiedy patrzymy na teksty Starego Testamentu, to możemy tutaj doznawać takiego lekkiego zawrotu głowy, bo widzimy Pana Boga, który posługuje się na przykład, nie wiem, zarazą, żeby ukarać Dawida za jakąś tam jego y, intelektualną zbrodnię, że postanowił zliczyć Izraelitów. No i pojawia się pytanie przysłane przez proroka. To są takie delikatne rzeczy, tam wy, wybieraj formę kary dla siebie. Ale naprawdę, czy cierpienie pochodzi od Pana Boga? Mamy do czynienia z różnymi takimi starotestamentalnymi tekstami, które momentami są dla nas trudne do zrozumienia, bo są tak przesiąknięte mentalnością ludzi Bliskiego Wschodu, że jak gdyby automatycznie podłapujemy ich sposób myślenia. Skoro Bóg jest wszechmogący, to to działa tak, że jak ja prowadzę biznes i mi się powodzi i zarobiłem, to nie myślę o tym, że pracowałem, że tam miałem fajny pomysł, że ludzie mi pomogli, że miałem na początku jakiś kapitał, który mogłem wykorzystać. Tylko Izraelita mówił, Bóg sprawił, że się wzbogaciłem. I to w sferze języka i myślenia było oczywiste. To Bóg sprawił. I cofając się do ostatecznej przyczyny rzeczy, zawsze Bóg jest sprawcą wszystkiego. Ale to nie jest takie proste. Podobnie jak w przypadku cierpienia, to jest takie w ogóle myślenie wschodu, tego bliskiego i również dalekiego. A jesteś chory, jesteś trędowaty, na pewno nagrzeszyłeś. Zajrzyjcie sobie do księgi Hioba. Hiob przez cały czas buntuje się, dyskutując ze swoimi trzema przyjaciółmi, a potem nawet z tym wygadanym młodzieńcem, Elihu. I on mówi, ja nie zgrzeszyłem, co wy mi tu wmawiacie? Ostatecznie rozstrzygnięcie jest takie, co ty tam wiesz, Hiob? Zgrzeszyć i tak zgrzeszyłeś, ale najciekawsze jest to, że chcesz się ze mną kłócić na temat cierpienia. I kiedy przez krótką chwilę Bóg pokazuje Hiobowi swoją perspektywę, inny punkt siedzenia, więc inny punkt widzenia. Więc rozumienie cierpienia u Hioba się zmienia, ale Hiob też nie wyjaśnia nam, co on do końca zobaczył. Więc biorąc pod uwagę całe Pismo Święte, również Nowy Testament, Widzimy, drodzy, że to nie jest tak, że Bóg stworzył cierpienie jako specjalny środek oddziaływania na złych ludzi.
Podoba mi się to stwierdzenie.
Za to Pan Bóg stworzył świat, zaczynając pewnie od wielkiego wybuchu, świat, w którym istnieją pewne zasady fizyki, chemii, potem pojawia się jakaś biologia, jakieś zjawiska przyrodnicze, które są jak gdyby konsekwencją pewnej jakiejś takiej kon- pierwotnej koncepcji, żeby świat był po prostu stworzony z jakiejś materii. Skoro jesteśmy cielesnymi istotami, więc podlegamy tym prawom. Kiedy, drodzy, mówimy o cudach, tak w takim potocznym myśleniu, ale również w tym takim teologicznym, czym jest cud, to cud jest po prostu takim chwilowym zawieszeniem tych wszystkich praw, które Pan Bóg wymyślił sam. Świat, który On stworzył, rządzi się pewnymi prawami przez Niego wymyślonymi i to jest dobre. Jako całość jest dobre. W takim stworzonym z materii świecie mógł też zaistnieć na którymś etapie jego rozwoju człowiek. Ze wszystkimi konsekwencjami bycia człowiekiem jako istotą materialną i duchową. Ze wszystkimi rzeczami najpiękniejszymi, jakie wiążą się z tym, że posiadamy wolną wolę, zdolność decydowania o sobie i że możemy kochać. Chociaż tak jak mówiłem wczoraj na konferencji, to, że my kochamy, nie jest wcale kwestią instynktu, tylko wyborów naszych. Są ludzie, którzy całe życie nie chcą kochać. Więc to nie jest naturalna konieczność, że ludzie kochają. I drodzy, jak popatrzymy na cierpienie, to musimy uwzględnić jeszcze coś takiego, że istnieje no, grzech pierworodny. Jest to jakiś potężny wstrząs, jakiś po prostu atomowy wybuch, który po prostu powywracał rzeczywistość stworzoną przez Pana Boga i wprowadził w nią pewne takie bardzo głębokie pęknięcie. I Pan Bóg, który jest wszechmogący, który stwarzając człowieka, Adama i Ewę, mówi nam to dosłownie początek Księgi Rodzaju, powiedział nam, czyńcie sobie ziemię poddaną. To ja w moim pokoju, gdzie mieszkam, ustalam zasady i ja decyduję o tym, żeby tam były meble w tym czy tamtym miejscu, żeby były takie kolory na ścianach, żeby tam wisiał krzyż na ścianie, albo żeby tam był pentagram. To ja decyduję. A jeżeli Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną, to konsekwentnie przestrzega swoich słów. I wszędzie, gdzie pojawia się człowiek, razem ze swoimi decyzjami, dobrymi lub złymi, wprowadza w rzeczywistość stworzoną przez Pana Boga jakieś swoje rządy. Tam, gdzie ma swoją, swoją przestrzeń oddziaływania, tam wyciska pieczęć swoich decyzji na stworzonym przez siebie świecie.
I w pewnym momencie, drodzy, zdarza mi się nieszczęście. Pojawia się jakieś duże cierpienie. Może to być, drodzy, cierpienie pod tytułem, nie wiem, upiłem się, wsiadłem za kierownicę, jechałem bardzo szybko, rozbiłem się, złamałem sobie kręgosłup, siedzę na wózku inwalidzkim, przychodzi otrzeźwienie i zaczynam się zastanawiać, co ja zrobiłem. Już docierają do mnie konsekwencje tego, że jestem niepełnosprawny i myślę sobie wtedy, no tak, zasłużyłem sobie. A kiedy w tym samym samochodzie ginie bliska mi osoba, to ja myślę, moja wina, że ten człowiek cierpi. Ale rodzina tej osoby, która siedziała ze mną w aucie, mówi, ty jesteś winny. A jeżeli nieszczęście nie jest wynikiem moich akcji, moich decyzji, tylko nie wiem, no lodowy sopel spada mi na głowę z dachu. Nikt tego nie przewidział, no może tak, dobra, obar- obarczylibyśmy gospodarza, ale niech to będzie, że nie wiem, kula gradu spadła. Akurat jedna w całym mieście i w moją głowę. Może być? Może. Zdarzają się bardziej nieprawdopodobne rzeczy, w wyniku których ludzie dostają, doznają krzywdy, jakiegoś uszczerbku na zdrowiu albo giną. I co wtedy? No jak gdyby, no co, co my powiemy? My, my potrzebujemy jakoś wewnętrznie wytłumaczyć sobie, co to się stało. Bo nie może być świat taki po prostu bezsensowny, że nagle coś się przypadkiem dzieje. Bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby każdy przy, przypadek wyjaśnić i uzasadnić. Więc kto jest za to odpowiedzialny? No więc jakaś siła tajemnicza, niewyjaśniona, no i wszystkie nasze skojarzenia biegną natychmiast do Boga i wskazujemy palcem na tabernakulum i to ty. No i człowiek wierzący, który sobie tak pomyśli, to co może zrobić? Może tylko zapytać, Boże, czemu to zrobiłeś? No i wtedy, moi drodzy, nie wiem, może zastanawiamy się, czy ten człowiek trafiony tą kulą gradową w głowę to był zły człowiek może. Pan Bóg chciał go wyeliminować ze społeczeństwa. Ale jeżeli tak, to czemu nie zrobił z gorszymi bydlakami czegoś podobnego? Czemu po prostu mamy pełne więzienia, a moglibyśmy mieć puste? Wystarczyłoby, żeby Pan Bóg tak precyzyjnie tymi kulami tam eliminował tych wszystkich łotrów i padalców. Nie? To pojawiają się takie jeszcze konstrukcje myślowe. <laughs> Nie, może Pan Bóg tak bardzo tego człowieka kochał, że akurat jego wziął do siebie. No, a innych to nie kocha bardziej. Czy, czy może jednakowo wszystkich kocha? Dla nas jest po prostu momentami nie do pomyślenia, że może się coś po prostu wydarzyć. Że w świecie stworzonym przez Pana Boga yy, po prostu są takie zjawiska przyrodnicze, które po prostu niekoniecznie muszą być celowym działaniem. Pan Bóg puścił ten świat w ruch i on jest konstrukcją na tyle doskonałą, że my widzimy w tym palec Boży, a jednocześnie, moi drodzy, no jak gdyby nie potrafimy zaakceptować tego, że w naszym życiu, w świecie stworzonym istnieje pewna przestrzeń ryzyka.
No dobra, możemy się intelektualnie zgodzić z tym, że istnieje jakieś ryzyko. Kobietom jest ciężko to zaakceptować z tego, co obserwuję. Nie, nie, nie powinno być ryzyka. Trzeba wszystko tak poukładać, żeby nie było, nie? Ale kiedy mnie osobiście spotykają konsekwencje tego, że świat jest miejscem ryzykownym, no to pojawia się po prostu cała fala różnych uczuć i bunt, i, i dlaczego ten świat taki jest. Ryzykiem jest również to, że Bóg obdarzył człowieka wolną wolą. Jeżeli ja posiadam wolną wolę, to mogę z tą wolną wolą zrobić różne rzeczy. A tak jak mówiłem wam o przedziwnym sercu człowieka, jak patrzę na moje własne serce, na różne pokusy, które przychodzą mi do głowy i zmaganie, jakie z tymi pokusami muszę toczyć i ile mnie to kosztuje wysiłku, to po prostu ja w, w ogóle yy, cały czas biorę pod uwagę, że ja mogę narobić mnóstwo głupot. Jestem wolnym człowiekiem. Kto, kto sprawi, kto mnie powstrzyma, że, że nie zrobię tych głupot. Na wolną wolę człowieka nie ma siły. A ja mogę zrobić z moją wolną wolą rzeczy dobre i złe. I też różnie już w moim życiu bywało. I nieraz przecież biłem się w piersi, wstydziłem i żałowałem. Więc stworzony przez Boga świat jest miejscem ryzykownym, ale aktem jeszcze większego ryzykanctwa było stworzenie człowieka tak, żeby miał wolną wolę. To już patrząc na tego Adama i Ewę, to może nie jeden człowiek się zastanawia i mówi, po co tak stworzyłeś człowieka? Czy nie można tego było wymyślić inaczej? Żebyśmy czynili tylko dobro? No więc widocznie ta przestrzeń wolnej woli, a za nią idzie ryzyko, jest do czegoś potrzebna. Nie bylibyśmy w stanie kochać, gdybyśmy nie mogli autentycznie podejmować w pełni wolnych decyzji. Można było stworzyć tylko świat, który byłby idealny, doskonały, bez kuli gradowej, która spada komuś na głowę, bez trzęsień ziemi, w których giną ludzie, bez fal tsunami i innych takich rzeczy. Jednocześnie świat, w którym ludzie nie są obdarzeni pełną, wolną wolą, tylko są dobrze zaprogramowanymi robotami, które się tylko przytulają i kochają i jest fajnie. Albo jest świat, w którym jest prawdziwa, autentyczna miłość, nieprzymuszona, dobrowolna, taka, która często wymaga poświęcenia i jakiegoś heroizmu. Albo taki sielankowy, fajny świat, ani słodki, ani kwaśny, ani słony, ani gorzki, tylko dobrze zaprogramowany robot.
Albo, albo. Pan Bóg, drodzy, akceptuje pewne konsekwencje tego. Na początku jest pewna myśl Pana Boga, z której wynikają po prostu konsekwencje. Świat jest miejscem ryzykownym, bo jesteśmy istotami materialnymi. Żebym nie wiem jak dzisiaj płakał i użalał się nad tym, że cierpię więcej niż inni, to ostatecznie i tak przychodzi po prostu zrównanie wszystkiego, bo kiedy umieramy, a umieramy wszyscy, to nie liczy się już ilość cierpień po drodze, tylko wszyscy na koniec są martwi. Stworzył Pan Bóg świat z elementem ryzyka. My możemy, drodzy, tylko i wyłącznie podjąć decyzję, czy się na to obrazimy, na Pana Boga, czy zaakceptujemy to ryzyko razem z całym smakiem, który towarzyszy temu ryzyku. Spróbujcie sobie przez chwilę wyobrazić, jakie byłoby to zupełnie bezpieczne życie. My już w ogóle bardzo daleko wydoskonaliliśmy się w czynieniu życia absolutnie bezpiecznym. Staramy się pod każdym względem. Pasy bezpieczeństwa w samochodzie, strefy zgniotu i trzydzieści cztery poduszki powietrzne i wtedy mogę wsiąść za kierownicę. No i jak gdyby ja, ja absolutnie nie mówię, żeby nie zapinać pasów w ten sposób. Ale to jest, to jest część naszej mentalności, że my chcemy usuwać ryzyko i czuć się bezpieczni. To poczucie bezpieczeństwa jest dla człowieka czymś bardzo potrzebnym, pożądanym, poszukiwanym. A jednocześnie jak gdyby życie, które jest totalnie bezpieczne i pozbawione jakiegokolwiek ryzyka, wydaje mi się, że jest nie do wytrzymania. Być może jest w ogóle jakimś zagadnieniem dzisiejszych czasów i to się ujawniło w obliczu pandemii, że my handlujemy nieustannie dwoma wartościami: wolnością i bezpieczeństwem. Ile jesteś w stanie oddać za swoje poczucie bezpieczeństwa? Bo chyba nawet te różne zabiegi mające nas uchronić przed ryzykiem pandemii nie są skuteczne, tak żeby nam bezpieczeństwo zapewnić. Ale my nadal podejmujemy decyzje. To od zawsze to robimy, to nie tylko pandemia. Kiedyś dzikie zwierzęta, wojny, yy, przecież nie jedna epidemia przeszła przez Europę i przez cały świat. Yy, yy, kwestia medycyny, kwestia tego, że my korzystamy z różnych systemów ubezpieczeń społecznych, że yy, gdyby takie, a nie inne sposoby zarządzania naszymi pieniędzmi, które zarobiliśmy, bo przecież podatki to jednak coś nam zabierają, coś nam dają w zamian. My handlujemy dwoma wartościami, wolnością i bezpieczeństwem, drodzy. A potem nagle, kiedy pojawia się cierpienie w moim życiu, to przychodzimy do Pana Boga na modlitwę zdziwieni albo oburzeni na Niego i mówimy, jakim prawem ja cierpię, a miało być tak bezpiecznie.
To jest może bardzo trudne do zaakceptowania, że Pan Bóg jest ryzykantem. W decyzjach stworzenia świata i ukształtowania człowieka wolnym Pan Bóg podejmuje ryzyko. Bo moi drodzy, my krzyżujemy Jezusa Chrystusa naszymi grzechami nieustannie. I decyzja, żeby wcielić się w człowieka, w osobie Jezusa Chrystusa, to jest ryzyko. Modlitwa w Ogrójcu pokazuje Jezusa Chrystusa, w którym waży się to ryzyko, w którym On po prostu się z tym ryzykiem mierzy. I to mierzy się emocjami człowieka. I ryzykiem jest również wejście na krzyż, po prostu bo już przez wszystkie wieki wieków amen, dopóki świat istnieje, każdy nas, nasz grzech przybija go do krzyża na nowo. A On podejmuje to ryzyko, że my go znowu ukrzyżujemy, udzielając nam za każdym razem przebaczenia. Od moich słów i od mojej konferencji na temat cierpienia nie będzie wam lżej. Ale bardzo was proszę, w swojej modlitwie nie myślcie, że Pan Bóg was czymś ukarał, jeżeli kiedykolwiek poczujecie cierpienie. Tylko spróbujcie się zastanowić, czy wybierzecie udział w świecie stworzonym z ryzykiem i akceptujecie, że życie składa się również z takich rzeczy? Czy może postanowicie się wobec cierpienia na Pana Boga obrazić i powiedzieć sobie, ja bym to wszystko lepiej urządził i nie podoba mi się Twoje stworzenie. To jest ostatecznie tajemnica związana z cierpieniem. Dokonaj człowieku wyboru, bo tyle naprawdę możesz. No i jest jeszcze jedna rzecz. Ci wszyscy, którzy mówią, że cierpienie ma sens, oni nie są tak naprawdę bardzo daleko od istoty sprawy. Tylko to nie chodzi o to, że cierpienie samo w sobie ma sens. Chodzi o to, że ty, jeśli zaakceptujesz ryzyko, to możesz zrobić jeszcze jedno. Temu bezsensownemu cierpieniu, które nie jest sprawiedliwe ani dobre, możesz nadać sens. Jezus Chrystus właśnie to zrobił, stając się człowiekiem. Wziął nasze bezsensowne, beznadziejne i złe cierpienie i nadał mu sens. I kiedy następnym razem popatrzysz na krzyż, to właśnie w taki sposób cierpienie nie ma sensu. Ale ty, człowieku, możesz się połączyć z krzyżem Jezusa Chrystusa i w twoim osobistym życiu, tam gdzie jest twój kawałek podłogi, ten kawałek świata, o którym Bóg ci powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną, ty możesz tam wprowadzić sens w bezsensowne cierpienie.